Zapewne Państwo wiecie, że wszystko, co nas otacza, składa się z małych obiektów zwanych atomami. Taki pojedynczy atom najłatwiej sobie wyobrazić jako maleńkie jądro, które znajduje się w jego centrum, a które otoczone jest poprzez elektrony. Wyobraźcie sobie teraz Państwo, że my, fizycy, brutalnie wyrywamy atomom ich jądra, co więcej, my tymi jądrami bombardujemy inne, niewinne atomy. Żeby się przekonać, po co to robimy, zaproponuję mały eksperyment. Państwo będą atomami, a ja będę do Państwa strzelał jądrami atomowymi. Przyniosłem tu ze sobą pudełko jąder atomowych i zanim zacznę Państwa nimi rzucać, to przyjrzyjmy się sytuacji, z jaką mamy teraz do czynienia na sali. No, można powiedzieć, że jesteście Państwo całkiem porządnym ciałem stałym. Każdy atom ma swoje dobrze zdefiniowane miejsce, jesteście Państwo ułożeni w ładne, regularne rzędy, a nikt nie wykonuje żadnych gwałtownych ruchów. Ale teraz uwaga, zaczynamy ostrzał. Co się dzieje? Tam, gdzie dolatuje jądro atomowe, tam atomy zaczynają się poruszać. Niektóre atomy sprytnie wychwytują jądra, niektóre cząstki do mnie trafiają, ale generalnie no, zabawa zaczyna robić się przednia, ale póki co to wystarczy. Przeanalizujmy teraz, co stało się podczas tego naszego małego eksperymentu. Po pierwsze, tam gdzie trafiło jądro, tam atomy zaczęły się intensywniej poruszać. Gdyby eksperyment trwał dłużej, a ja na przykład uparłbym się, żeby bombardować tylko ten pierwszy rząd, to państwo tu siedzący zapewne po pewnej chwili wstaliby i przeszli do innych, spokojniejszych rzędów. I to jest właśnie jeden z powodów, dla którego strzelamy jądrami atomowymi w atomy. Zmuszamy tym samym atomy do poruszania się, możemy je przegrupowywać, zmieniać ich pozycję, a przez to wpływać na własności ciała stałego, czyli na przykład tworzyć materiały o nowych i niespotykanych własnościach. Po drugie, niektóre osoby złapały tą piłeczkę tutaj i odrzuciły ją do mnie. To zjawisko w fizyce nazywamy emisją wtórną. Można sobie wyobrazić, że na przykład dorosła osoba mocniej, z większą energią odrzuci taką piłeczkę niż na przykład dziecko. A to oznacza, że mierząc energię takiej wtórnie wyrzuconej cząstki, jesteśmy w stanie wywnioskować, jakie atomy wchodzą w skład naszego materiału, a nawet ile tych atomów jest. I tutaj dochodzimy do puenty. Bombardując jądrami atomowymi inne atomy, jesteśmy w stanie zarówno modyfikować, zmieniać własności materiałów, jak i te materiały badać. A proszę sobie wyobrazić, że to tylko dwa przykłady z ogromnej gamy możliwości, jaką dają nam maleńkie jądra atomowe. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy uprzejmie, bardzo jasny, klarowny wykład. Pozwolą Państwo, może ja najpierw zapytam, co to jest ta fizyka niepoważna?
Znaczy, ja osobiście definiuję fizykę niepoważną jako taki rodzaj fizyki, na którą nigdy Narodowe Centrum Nauki nie da grantu.
Czyli na przykład, dlaczego bąbelki w piwie unoszą się z taką, a nie inną prędkością? Dlaczego piana na piwie Carlsberg zanika inaczej niż na piwie Tyskie? To jest na przykład fizyka niepoważna. To wszystko jest fizyka, no ale trudno oczekiwać, że Narodowe Centrum Nauki przyzna <laughs> grant badawczy na takie rzeczy.
A chyba są gdzieś jakieś takie nagrody za, no takie antynoble przecież.
Tak, Ig Noble są takie, faktycznie.
No właśnie, to są wtedy, to są chyba, to jest ta fizyka niepoważna.
Zdecydowanie tak.
Zdecydowanie tak.
Chociaż historia pokazała, że Ig Noble, czyli tak naprawdę nagrody za fizykę niepoważną, są również wręczane przyszłym noblistom.
Mhm. A też.
Tak, jest taki przypadek dosyć znany.
Są też ludzie, którzy czynią różne doświadczenia fizyczne, potem dzielą się swoimi opiniami, choć nawet nie są fizykami, to czy to są poważni, czy niepoważni fizycy. Na początku radia kiedyś dostaliśmy depeszę agencyjną, gdzie pewien Japończyk ostrzegał, aby nie wkładać piłeczki golfowej do kuchenki mikrofalowej, ponieważ wybuch zdemolował mu kuchnię.
Sprawdzę.
No to wielkie pytanie, ale dobra, dlaczego jajko wybucha w kuchence? Możemy sobie wyobrazić, tam jest półciekła jakaś materia, która rozszerzając się, ale to samo jajko nie wybucha w gorącej wodzie gotowane. Niekiedy pęka, ale rzadko. Ale dlaczego piłeczka golfowa, która jest ciałem stałym od początku do końca, powoduje doskonale.
To jest bardzo dobre pytanie, nie znam odpowiedzi. Ale mam jedną kuchenkę mikrofalową, która nadaje się do zniszczenia, sprawdzę, naprawdę.
Tak. Ale niech pan tego nie robi, przy Japończykowi to zdemolowało kuchenkę.
Ale z ciekawości ja to zrobię.
To niech pan wystawi chociaż tę kuchenkę na balkon. No. Dobrze, proszę, słucham pytań.
Chciałam powiedzieć na początek, że bardzo mi się podobał początek. To znaczy to, że pan tutaj w nas pan nie rzucał, to szkoda oczywiście, za to będą punkty ujemne, ale że pan nas tak pobudził poznawczo tą zabawą, to było fajne, ale jeżeli miałabym jakąś uwagę do pana prezentacji, to powiedział pan tak bardzo obiecująco, że w ten sposób można robić nowe materiały o niespotykanych własnościach.
Dziękuję bardzo. A mogę jeszcze nadrobić.
I nie powiedział pan ani jakie materiały, ani jakie są te niespotykane własności. I to jest trochę tak, jak mówić, ach, szkoda, że państwo tego nie widzieli.
Dobrze, to ja może podam przykład, jeżeli można. Niektóre osoby niestety, szczególnie na starość, potrzebują protez. Taka proteza musi spełniać jeden podstawowy warunek, być biokompatybilna, to znaczy zgadzać się z naszymi tkankami, wspaniale wpasowywać się w te tkanki. Ale jeżeli mówimy o protezie stawu, to ten staw musi się poruszać, czyli dobrze jakby się nie ścierał. Zazwyczaj materiały, które są biokompatybilne, łatwo się ścierają, a więc trzeba je powlec jakąś warstwą trudno ścieralną. I do tego chociażby może służyć bombardowanie jądrami. Powleczemy taki biokompatybilny materiał warstwą metalu, następnie dobijemy tą warstwę jądrami atomowymi i to się rewelacyjnie będzie przez lata trzymać i nie ścierać.
A to bardzo ciekawe.
To jak jest z tą emisją wtórną, jak pan bombarduje jądrami atomowymi, to co wtórnie wylatuje?
Tak. No, różne cząstki, elektrony, fotony, jądra raczej nie.
Ale nie te same piłeczki.
Nie, nie, nie. To jest duże uproszczenie, które tutaj zrobiliśmy, ale nie te same piłeczki.
Niektóre zostały przecież. Ale ten początek był, bo ty powiedziałeś, że obiecujący bardzo. Dla mnie był trochę przerażający. Myślałem, że pan będzie nam wyrywał jądra tutaj. Powiedział, jesteście ciałem stałym i ja zaraz, i ja tak myślałem sobie, Boże, nie. Tak? Ale na szczęście pan jakoś się opanował i po prostu tylko nas bombardował, żebyśmy zmienili ten stan w bardziej, żebyśmy się przemienili w coś innego. Więc to było okej, przeżyłem coś, <laughs> mały horrorek taki i to mi się podobało. I tak jak sobie wyobrażałem nas jako ciało stałe, to było okej, dlatego że byłem zaangażowany. Tak? Czyli to zaangażowanie odbiorcy tutaj zaczęło grać, zacząłem być jakimś ciałem stałym, chociaż przemieniam się pewnie może bardziej w ciało płynne ostatnio, więc to mi się podobało i dobrze, że pan na końcu jakoś podsumował, tak? Czyli co możemy z tym zrobić. Co prawda były to tylko dwie rzeczy, o ile pamiętam, ale tych podsumowań trochę tu brakowało i miałem wrażenie, że pan domknął tę swoją prezentację, więc to okej. No i dobrze.
A było jeszcze 30 sekund.
Tak, no chyba stres sprawił, że się za bardzo pospieszyłem.
No jeszcze zostały panu piłeczki. No.
Jeszcze zostały mi piłeczki, ale spokojnie wykorzystam.
Ale nie, dobrze, dobrze, niech pan już nie rzuca, bo ja tej nie złapałem, będzie wstyd jeszcze.
A nauka niepoważna to jest taka, która spełnia definicję idealnego prezentu. Jej wyniki spełniają definicję idealnego prezentu. Ma być trwały, drogi i bezużyteczny.
Tak jest.
A jeżeli pan będzie robił te badania na tym piwie, to ja może ufunduję panu stypendium, bo to zaczęło mnie gnębić teraz.
O, bardzo dziękuję. Mamy dużo świadków, którzy słyszeli.
Dlaczego? Tylko musi pan plan badawczy zrobić, żebym ja...
Spokojnie, zrobię, zrobię.
No, na pewno powstanie kiedyś Centrum Nauki o Piwie i wtedy tam będą granty na te rzeczy. Ale mnie najbardziej, szczerze mówiąc, tematy zostały wyczerpane. Najbardziej interesuje nie to, co pan powiedział, tylko przeczuwam tutaj jakąś ciekawą, ciekawą historię. Jaki najgłupszy eksperyment pan w życiu zrobił?
I to jest trudne pytanie. Najgłupszy eksperyment.
Mhm.
Nie potrafię podać przykładu teraz. No.
Nie potrafi pan wybrać, tak, z tych, co pan zrobił.
<laughs> Z tych tysięcy. Nie, trudno mi odpowiedzieć na to pytanie.
To uprościmy to pytanie.
Najgłupszy eksperyment. Tak?
Jaki eksperyment pan w życiu zrobił?
Przynajmniej jeden, tak? Próbowałem rzucać piłeczkami w publiczność. To jest też swego rodzaju eksperyment, bo nie wiedziałem, jak państwo zareagują zupełnie.
No, rzeczywiście to się wysforowuje na czoło, tak. A
<laughs> I to też by się zaliczało do głupich eksperymentów, no bo nie wiemy, jak publiczność zareaguje, nie wiemy, co będzie rezultatem.
nie wiem, tak poważnie, jakie eksperymenty?
Wyszło dobrze. Poważnie, czym się na co dzień zajmuję, jakimi eksperymentami?
Tak.
Na co dzień właśnie próbuję robić materiały o nowych magnetycznych własnościach, czyli na przykład takie materiały, które chcą się magnesować tylko w jednym kierunku, ale jak już chcemy je przemagnesować w innym, to one mówią, nie, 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 nie da się, tylko w jednym. Czyli takimi materiałami zajmuję się na co dzień. Używam do tego również jąder atomowych, do badania takich materiałów, do zmiany ich własności. Więc to są takie moje codzienne eksperymenty.
Rozumiem, czyli to odpowiada trochę opisowi, jaki inny uczestnik tutaj o sobie podał. Zainteresowania ma podobne do większości mężczyzn.
Ale bez wyrywania jąder.
Tak. Oprócz wyrywania jąder.
Ja chciałem dodać jeszcze jedną rzecz, która wydaje mi się istotna. Otóż bardzo mi się podobało to, że na pytanie, które zadał pan Janusz Weiss, pan odpowiedział nie wiem. Czyli nie ściemniał pan, że coś tam, nie próbował pan się wyłgać i tak dalej, tylko pan powiedział nie wiem, sprawdzę. I to jest taka postawa, która mi się bardzo podoba, bo to jest postawa badacza. W związku z tym chciałem to po pierwsze zauważyć, po drugie powiedzieć, że mi się podoba i po trzecie, żeby pan to sprawdził, no naprawdę.
Sprawdzę, naprawdę.
Bardzo dziękujemy.
<laughs> Dziękuję również.
Dziękujemy, kłaniam się.